Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. W dzisiejszym filmie chcę Wam przedstawić przepis na po prostu rewelacyjną taką przekąskę, którą możecie zabrać ze sobą yy, gdzieś poza, gdy, gdy jesteście poza domem. Yy, mowa tutaj o pieczonych pierożkach z takiego rewelacyjnego ciasta drożdżowo-twarogowego, czyli robimy ciasto drożdżowe z dodatkiem sera białego, przez to te pierożki są niesamowicie delikatne, puszyste, mięciuteńkie. Można je przygotować z dowolnym farszem. Ja zrobiłam z pieczarkami i serem żółtym. Są po prostu przepyszne zarówno na ciepło, jak i na zimno. Koniecznie musicie wypróbować ten przepis, bo są rewelacyjne. Tutaj macie listę składników potrzebnych do przygotowania tych pierożków. Na początek przygotujemy sobie nadzienie. Ja zro-, oczywiście pierożki możecie przygotować z dowolnym nadzieniem. Ja zrobiłam właśnie z pieczarkami i serem żółtym. Na początek na niewielkiej ilości masła podsmażamy pokrojoną w kostkę cebulkę, chwilę ją smażymy, następnie dodajemy pokrojone pieczarki i chwilę smażymy też do miękkości. Następnie ściągamy z ognia i studzimy nasze pieczarki. Ser żółty trzemy na tarce o grubych oczkach i dodajemy do niego zimne pieczarki. Doprawiamy solą oraz pieprzem. Z solą nie przesadzajcie, bo oczywiście ser żółty już jest słony, więc żeby nadzienie nie było zbyt słone. Wszystko mieszamy i nasze nadzienie jest gotowe. Teraz zrobimy rewelacyjne ciasto na pierożki. Do miski dajemy kostkę białego sera chudego dwieście pięćdziesiąt gramów, dodajemy osiem łyżek mleka oraz osiem łyżek oleju. Ja użyłam oleju rzepakowego. Wszystko miksujemy, tak żeby nam się to wszystko razem połączyło. Następnie wkruszamy świeże drożdże. Dodajemy jedno jajko i wszystko dalej miksujemy, aż się nam to wszystko połączy i drożdże się rozpuszczą. Następnie dodajemy mąkę, wszystko mieszamy i zagniatamy ciasto. Jak się nam trochę klei, to podsypujemy mąką, oczywiście nie przesadzając, wyrabiamy je chwilę, tak żeby było gładkie i elastyczne. Przekładamy je do miski i odkładamy w ciepłe miejsce do podrośnięcia na około trzydzieści minut. Powinno zwiększyć swoją objętość. Gdy ciasto podrośnie, urywamy kawałek i wałkujemy dość cienko. Następnie kroimy na kwadraty.
Możemy również wykrawać kółka i wtedy nasze pierożki będą miały kształt takich klasycznych pierogów. Moje będą trójkątne. Następnie bierzemy kwadrat ciasta i dajemy na niego trochę nadzienia i sklejamy tak jak pieroga, żeby nam powstał taki trójkąt. Ja jeszcze dodatkowo y, ozdobiłam tak jakby widelcem brzegi i dzięki temu jeszcze będę miała pewność, że moje pierożki się nie rozkleją w pieczeniu. Trzeba właśnie bardzo dobrze posklejać boki. Pierożki robimy oczywiście z całego ciasta, układamy na, blasz, na blachach wyłożonych papierem do pieczenia. Mi wyszły dwie duże blachy. Smarujemy je później rozbełtanym jajkiem i dodatkowo oprószamy lekko bazylią. Tak przygotowane pierożki odkładamy sobie do podrośnięcia, do napuszenia na dziesięć minut, na dziesięć piętnaście minut, też w ciepłe miejsce, tak żeby troszeczkę podrosły. I wstawiamy do nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni piekarnika, grzanie góra-dół bez termobiegu. Pieczemy jakieś piętnaście minut na złoty kolor. No moje piekły się piętnaście minut. Jeżeli po piętnastu minutach wasze będą jeszcze blade, no to trzeba piec troszeczkę dłużej, tak żeby się upiekły na taki ładny, złocisty kolor. No i nasze pierożki są gotowe, są rewelacyjne zarówno na ciepło, jak i na zimno. Przepis jest bardzo wydajny, są naprawdę przepyszne. Myślę, że każdemu posmakują, i dużym, i małym. Bardzo fajna przekąska. Można zabrać gdzieś ze sobą, czy do pracy, czy do szkoły, czy na wycieczkę, na wyjazd. Bardzo fajna przekąska, która się sprawdzi naprawdę na każdą okazję. Wychodzą rewelacyjne, to ciasto jest bardzo pyszne, takie mięciuteńkie, długo zachowuje świeżość. Rewelacyjny przepis, także bardzo Was zachęcam do wypróbowania tych pierożków, naprawdę warto, bo są przepyszne. Także życzę Wam gorąco smacznego.